Pałac Kultury i Nauki, Galeria Złote Tarasy, Dworzec Warszawa Centralna, idealne warunki do dania skoku narciarskiego. Czwarty przystanek Akademii Lotnika to Warszawa i to tutaj spełniamy kolejne marzenia. Zakładamy kaski, gogle, zapinamy narty i 3, 2, 1, jedziemy! Gościem specjalnym sztuki latania pod Pałacem Kultury w Warszawie jest Aleksander Stoeckl. Ogromny zaszczyt go tutaj gościć. Alex, welcome in Warsaw.
Thank you.
Tell me something more. How it happened that you are here?
Well, I got a call from, or a message from Adam, and he was asking if I could join this event, and I said, of course, I can join this event. And I came yesterday evening, and today I'm here in Warszawa, and I think
So you come especially for this event.
I came especially for this event, yeah.
Especially. Proszę Państwa, specjalnie na ten event Alex przyjechał.
Cześć, ja jestem Paweł. Dzisiaj 16 listopada 2024 roku w Warszawie, tutaj przed Pałacem Kultury, spełniło się moje największe marzenie z dzieciństwa.
Cześć, jestem Julian. Dzisiaj biorę udział w Akademii Lotnika Polskiego Związku Narciarskiego. Jest to spełnienie moich marzeń, ponieważ mam dziś urodziny. Przyjechałem tu specjalnie z Olsztyna, ponad 2 godziny drogi, żeby pierwszy raz poczuć się jak skoczek narciarski w dniu moich urodzin. Było to zawsze moje wielkie marzenie, no i dzisiaj udało się je spełnić.
Wszystko się zaczęło prawdopodobnie, jak miałem jakieś 3-4 latka z moim wujkiem i rodziną. Wujek jest góralem, oglądaliśmy właśnie skoki narciarskie. Od tamtego momentu jakoś ten sport stał się taką ważną częścią dla mnie. Zawsze moim marzeniem było skoczyć na właśnie skoczni narciarskiej. No i dzisiaj właśnie to marzenie się spełniło. Dzisiaj były różne etapy przygotowań do skoku.
Wszystkie etapy były nadzorowane przez profesjonalistów. Można było się dużo dowiedzieć, jak wygląda skok narciarski, jak wygląda trening prawdziwych skoczków narciarskich.
Dla mnie najcięższą sprawą szczerze była technika lotu. Strasznie trudne się to okazało, mimo że wydawało się pozornie proste.
A już na skoczni, no to sam skok robi swoje. Tak naprawdę dużo nie pamiętam, ale było bardzo fajnie.
Bardzo się cieszę, że tutaj jestem.
Alex, I heard that you are learning Polish. So please <laughs> tell, welcome in Warsaw. Witamy w Warszawie, witamy w Warszawie.
Witamy w Warszawie, Akademia Lotnika.
Akademia Lotnika. Pałac Kultury Nauki. Pałac Kultury Nauki.
Pałac Kultury Nauki.
He is learning a lot, yeah.
Yeah, I've also prepared a sentence which I will try to read now.
But proszę Państwa, sprawdzamy, jak Aleksowi idzie język polski. Alex, okay?
Okay, that's a bit difficult for me.
That's your try, yeah?
Okay. Z niecierpliwością czekam na rozpoczęcie sezonu Pucharu Świata.
A ze mną absolwentka Akademii Lotnika Patrycja, która tu przyjechała prosto z Legionowa. I jedno pytanie, które mi się ciśnie na usta, patrząc, jak sobie ona radziła. Patrycja, od ilu lat trenujesz skoki narciarskie?
Od 5 minut.
Ale to jest niemożliwe. Jeszcze raz, od ilu lat skaczesz? Od ilu lat trenujesz?
No z 5 minut. Dosłownie.
Czyli to był twój pierwszy skok na tej naszej skoczni?
Tak. Przyjechałam i skoczyłam.
No drodzy Państwo, mam nadzieję, że zobaczycie na materiałach, jak ona skakała. To właściwie były loty. No potencjał taki, że sam Aleksander Stoeckl łapał się za głowę. To co? Ponieważ widzimy talent i ten projekt jest po to, że takie talenty mamy wychwytywać. Widzę potencjał. Pytanie jest bardzo proste. Wracasz do Legionowa czy do Zakopanego na treningi?
Mogę od razu do Zakopanego.
Od razu.
Treningi.
Dobra, trener kadry narodowej kobiet, mam do niego numer. Mogę dzwonić już teraz?
Tak, tak. <laughs>
No, trenerze Marcinie Bachleda, dzwonię do ciebie. Na Lillehammer jeszcze Patrycja nie będzie gotowa, ale kolejne Puchary Świata jedziemy z koksem. Zgadza się?
Tak, tak.
I o to w tym programie chodzi. Mamy nowy talent. Brawo Patrycja, o niej jeszcze usłyszycie. Tell few words about this event. Do you have something like this in Norway or maybe in Austria? Because you are, of course, from Austria.
Well, in Austria you have this Goldie Cup, where Andreas Goldberger actually was the initiator of this, which has been going for many years, but not with this kind of small hill. But in Norway, this kind of project has been working for several years, and this was a really good initiative to get more kids, to introduce more kids to ski jumping. So I think this is a great possibility to have this facility in big cities and also maybe in the future at schools, that we can get as many as possible Polish kids to get to know ski jumping, to try ski jumping. I remember in Norway, I think it was over 100,000 kids that tried ski jumping, and maybe a small percentage will continue with ski jumping.
Wow. Of course. Ah, of course.
And Poland is much bigger, so we need to get more kids to try ski jumping.
Mądrze pan Alex mówi. Our next event is in Wisła during World Cup in ski jumping.
Yeah? Yeah?
So you will tell in Polish zapraszamy. So we invite you for Akademia Lotnika in Wisła, okay?
Yeah? Okay.
So we are telling to this camera.
So, yeah. Yeah.
Zapraszamy do Wisły.
Zapraszamy do Wisły,
Akademia Lotnika, 6 grudnia.
Akademia Lotnika, 6 grudnia.
My tam będziemy.
My tam będziemy.
Akademia Lotnika powoli żegna się ze stolicą Warszawą. Dziękujemy. Był Aleksander Stoeckl, pojawiły się uśmiechy na twarzach, spełnione marzenia o oddaniu skoku narciarskiego i o to w tym wszystkim chodzi. Ale już teraz zapraszam Was na kolejny przystanek, już piąty. Widzimy się w Wiśle przy okazji zawodów Pucharu Świata w skokach narciarskich. Będziemy również i my z naszą mobilną skocznią i z Akademią Lotnika. A więc do zobaczenia w Wiśle.